W Starostwie Powiatowym w Pile odbył się drugi powiatowy konkurs wiedzy o sporcie. W tym roku wystartowało dwanaście drużyn reprezentujących szkoły powiatu pilskiego i samej Piły. To jest puchar przechodni, nagroda dla zwycięzcy, który po rundzie finałowej być może zmieni właściciela. Jan Marek Pikulik, wicestarosta pilski, wręczył nagrody uczestnikom, którzy nie dostali się do rundy finałowej.
Przykro mi, że nie uczestniczyłem w tych emocjach w olimpiadzie sportowej. W ubiegłym roku emocjonowaliśmy się tutaj z panem starostą. No, dzisiejszy dzień jest tak pracowity, że asystowałem europosłowi, czy, czy posłowi do Parlamentu Europejskiego. Byliśmy w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. dwudziestego trzeciego kwietnia organizujemy w Pile Europejskie Forum Młodych, na które już dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy. I przypadł mi zaszczyt wręczenia nagrody, tak? Dla koleżanek. Wszystkiego dobrego.
Finałowa rozgrywka to największe emocje. W tym momencie zdecydowanie prowadziła reprezentacja Zespołu Szkół Ekonomicznych. Finałowe pytania były trudne i podchwytliwe. Jeszcze wszystko mogło się zmienić. Po tej serii pytań okazało się jednak, że dotychczasowi liderzy są bezkonkurencyjni. Zakończenie konkursu to oczywiście wręczenie nagród, dyplomów i pucharu.
I mamy gratulacje. Serdecznie zapraszam naszych zawodników, którzy zajęli miejsce piąte. Obaj byli rok temu, prawda? Adama Branickiego i Patryka Markiewicza, Zespół Szkół Gastronomicznych. Lepiej niż rok temu się spisał z pewnością. No i na pewno zapraszamy Jakuba Barańskiego i Michała Górniaka o podejście po odbiór medali, dyplomów i nagród. No, nie są pewnie tak zadowoleni jak rok temu, kiedy wygrali, ale cieszy fakt, że poziom utrzymują. Sommerfeld i Mateusza Karola. Duże brawa dla naszych srebrnych medalistów. W Pile zapraszamy serdecznie i duże brawa dla nich. Mateusz Mariusz Kiloda i Tomasz Paul. Zespół Szkół Ekonomicznych ma również duże nagrody, ciężkie nagrody. Reprezentacja Zespołu Szkół Ekonomicznych w Pile okazała się najlepsza w drugim powiatowym konkursie wiedzy o sporcie. Panie Sławko, zwracam się, zwracam się do opiekuna drużyny. Sławomir Świderski, nauczyciel tych młodych uczniów, jednocześnie opiekun. Skąd tak wspaniale przygotowana drużyna?
Stąd, że podeszliśmy do sprawy bardzo poważnie. Rok temu zespół po pierwszym etapie był wysoko, jednak zdjęcia zweryfikowały trochę wiedzę i nie dostaliśmy się do tej gru- drugiej grupy. W tym roku myślę, że przygotowaliśmy się zdecydowanie intensywniej i zostało, zostało wybrani najlepsi z naszej szkoły. No i potwierdzeniem było no, pewne zwycięstwo, dodam, bo, bo w żadnym etapie nie, nie mieliśmy problemu praktycznie i cieszę się, że przygotowania w, szkoły, szko- w szkole potwierdziły, że, że były to dobrze, dobrze wybrani reprezentanci.
Zawodnicy, którzy zdobyli złote medale, mają te medale na, na szyjach. Które to złoto w waszym życiu?
No moje chyba pierwsze.
Moje też pierwsze.
Jakie to uczucie?
O, znakomite.
Jesteś nieco młodszy od swojego kolegi. Do której klasy chodzisz?
Do pierwszej.
A jak zdobywa się wiedzę sportową? Czy potrzebna jest jakaś dodatkowa lektura, czy to przychodzi samo z siebie?
To raczej przychodzi samo z siebie, raczej z miłości do sportu. Im więcej się czasu poświęca właśnie na sport, tym, tym po prostu ta wiedza procentuje.
Uprawiacie jakieś dyscypliny sportu?
No ja niestety nie mogę z racji tego, że mam trochę problemów zdrowotnych, no ale mam nadzieję, że już teraz pomału wszystko się będzie stabilizowało, no i jakoś tam <laughs> będzie.
Ja również raczej e, teoria niż praktyka.
Jakie dyscypliny są was, waszymi ulubionymi?
No moim to wiadomo żużel, nie? Bo to w chwilę moim zdaniem jedna z dyscyplin, która jest naszym, naszą, naszym znakiem firmowym, no a poza tym no piłka trochę nożna, ale to tak głównie żużel.
No, piłka nożna, Formuła jeden, tak przede wszystkim.
Życzę powodzenia za rok. Mam nadzieję, że spotkamy się tutaj w podobnym składzie i również ten puchar trafi na kolejny rok właśnie do Was.
No, dziękujemy. No, myślę, że skład się utrzyma, gdyż będą to dalej uczniowie naszej szkoły. No, chcę dodać, że dzisiaj, dzisiaj potwierdzili tą wiedzę, że no, sam byłem zaskoczony, bo no, niektóre pytania, mimo że sam jestem wielkim sympatykiem sportu, to nie odpowiedziałbym na pewno.
Jestem bardzo zadowolony z tegorocznego poziomu konkursu wiedzy o sporcie. Myślę, że był wyższy niż rok temu. Zawodnicy byli lepiej przygotowani, pewnie dlatego, że wiedzieli, czego się spodziewać po ubiegłorocznych doświadczeniach. Wystartowało dwanaście drużyn, tyle samo ile w ubiegłym roku i co ważne, najlepsze okazały się zespoły z Piły. Zespół szkół ekonomicznych był dzisiaj bezkonkurencyjny i wszystko wskazuje na to, że będzie miał się nadal bardzo dobrze, ponieważ składa się z bardzo młodych zawodników.
W Galerii Biura Wystaw Artystycznych w Pile otwarto wyjątkową wystawę. Jej autor Eugeniusz Repczyński był pierwszym profesjonalnym plastykiem, który na stałe osiadł w Pile. Były to lata sześćdziesiąte.
Drogi artystycznej Eugeniusza Repczyńskiego nie można streścić w krótkiej nocie biograficznej. Bazą, do której zawsze wracał, jest malarstwo sztalugowe. Jak artysta z pięćdziesięcioletnim dorobkiem twórczym postrzega młode pokolenia twórców?
Ja uważam, że malarstwo jest jedno, jeżeli to jest dobre malarstwo i naprawdę nie ma różnicy między pokoleniem starszym a młodszym, z tym, że jest pewien rozdźwięk, powiedziałbym, polegający na tym, że młodzi ludzie e, raczej poszli w taką sztukę akcyjną, prawda. E, Polega to na tym, że oni raczej nie malują, bo właściwie może nie mają warunków i próbują jak gdyby prowadzić narrację z rzeczywistością. To jest jakby taki stosunek, opis rzeczywistości otaczającej i w sumie to niewiele ma wspólnego z malarstwem, rzeźbą czy grafiką. To jest jakby taka odrębna dziedzina. Oczywiście zdarzają się młodzi ludzie, którzy malują i którzy jak gdyby wiedzą, co gra w malarstwie, no i wówczas na ogół to jest bardzo dobre. Młodość, młodość ma to do siebie, że, że jest jakby bardziej do przodu. Starsze pokolenie lubi troszkę tak rzucić okiem wstecz, zachłysnąć się starą sztuką, no a młodzież woli do przodu, że tak powiem.
Eugeniusz Repczyński oczekuje w sztuce powagi, pięknej formy, szlachetnej linii. Bardzo często odnosi się w swoich pracach do sztuki greckiej i tradycji chrześcijańskiej. Balansuje na granicy sacrum i profanum.
W pewnym momencie, no ja w ogóle malowałem dużo pejzaży, dużo martwych natur, ale w pewnym momencie wszedłem w taki obszar, taki obszar chrześcijaństwa i zarazem sztuki greckiej czy, czy starożytności. Połączyłem te dwie, te dwa sposoby myślenia, bo jednak należy stwierdzić, że to jest, to jest, to są źródła europejskiej kultury. Na, te, na tle tego, co się teraz dzieje, raczej taki jest odwrót od tradycji w Europie. No jak z przekory może trochę, nie wiem. Postanowiłem udowodnić, że jednak czerpać z tradycji należy i że mogą być tego niezłe wyniki. Oczywiście ja sam nie bardzo chcę oceniać moi, moje prace, od tego po prostu są inni, prawda?
Prace artysty konsekwentnie przenikają stonowane brązy, zielenie, chwilami tryskają żywym kontrastem. Kolor w malarstwie jest bardzo ważny. Umiejętne operowanie światłem, półcieniem i kontrastem określa zamierzenia autora, wpływa na percepcję.
No to zależy od założeń czysto formalnych, proszę pana, dlatego że Temat w sztuce to jest jakby pretekst do malowania, natomiast sam akt malowania jest, powiedziałbym, zjawiskiem czysto formalnym. To znaczy malarz, kiedy próbuje namalować obraz, to myśli abstraktami, o tak to określmy.
Wernisaż tradycyjnie otworzył dyrektor B W A Tadeusz Ogrodnik.
Dobry, dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Po oficjalnym otwarciu senator Piotr Głowski wręczył autorowi, prywatnie teściowi, Order Gloria Artis, przyznany przez ministra kultury i sztuki. Każdy wernisaż ma swoją oprawę muzyczną. Na tym otwarciu na fortepianie grał Grzegorz Rychlik.